Jak ubierać dziecko do przedszkola? Najlepiej w wygodny strój. Ma to ogromne znaczenie podczas różnorodnych zabaw i to nie tylko tych w sali, ale również w ogrodzie czy na placu zabaw, gdzie są zjeżdżalnie, karuzele czy piaskownice. Najlepiej lekkie, oddychające ubrania, które nie krępują ruchu. Dobrze jest ubierać dziecko na tak zwaną cebulkę, czyli kilka warstw. Przyda się krótki rękaw, gdyż w salach bywa bardzo ciepło, ale też długi rękaw czy bluza, którą dziecko będzie mogło zdjąć, gdy będzie za ciepło. Należy unikać sztywnych, syntetycznych tkanin, które mogą podrażniać skórę. Dodatkowo pamiętaj, by wybierać takie ubrania, które są łatwe do samodzielnego zakładania i zdejmowania.